Cześć wszystkim, z tej strony Jakub z firmy Discolm. Kochani, w tym krótkim wideo chciałbym z Wami porozmawiać na temat przygotowania towaru do odprawy celnej w Polsce. Temat wydaje się być prosty, natomiast jest kilka aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę i te aspekty są kluczowe, jeśli zależy nam na szybkim i sprawnym odprawieniu towaru w Polsce. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Przygotowanie towaru do odprawy w Polsce składa się z kilku elementów. Musimy zadbać zarówno o dokumentację, jak i o sam produkt, czyli oznakowanie tego towaru, który wprowadzamy na polski rynek. Chciałbym zaznaczyć, że jeśli Państwo wprowadzacie jakiś towar legalnie, prawda, zakupiliście go na firmę, nawet jest to jedna sztuka, na przykład jedna maszyna, którą będziecie używać w swojej firmie, w swoim zakładzie pracy, to ona i tak musi spełniać te same wymogi, co towar wprowadzany na handel. Jest to konieczne, często klienci nas o to pytają, mówią, że po co jakaś instrukcja obsługi, po co przygotowywanie etykiet czy tabliczki znamionowej, skoro to jest towar na nasz własny użytek. Natomiast nie ma to znaczenia dla urzędu celnego. Jeśli urząd widzi wprowadzany towar, zrewiduje go i okaże się, że towar nie ma instrukcji obsługi, nie ma tabliczki znamionowej czy naklejki produktowej, będzie problem. Także pamiętajcie, że musicie poświęcić chwilę czasu przed wprowadzeniem towaru na rynek. Na samym wstępie musimy zadbać o dokumentację. Gdy agent celny wysyła zgłoszenie do urzędu celnego i gdy na przykład wystąpi rewizja, urząd celny poprosi o komplet dokumentów. Co to będzie? Będzie to oczywiście faktura handlowa. Pamiętajcie, żeby nie była to proforma, tylko żeby to była invoice, normalna faktura oraz tłumaczenie pozycji z faktury, tak żeby urząd celny mógł szybko zaznajomić się, co to jest za towar. Takie tłumaczenie możecie wykonać również we własnym zakresie, nawet długopisem na kopii faktury. Musicie Państwo również zadbać o potwierdzenie płatności, tak żeby udowodnić, że nie zaniżacie wartości towaru na fakturze. Przyda się na pewno specyfikacja, packing list. To wszystko pomoże w rewizji urzędowi celnemu. I to są takie zasadnicze, najważniejsze kwestie. Jeśli mamy towar, który musi spełniać normy europejskie, musicie Państwo jeszcze przygotować deklarację zgodności. Musicie ją posiadać. Taką deklarację przygotowuje producent lub upoważniony przedstawiciel producenta, podpisuje ją i taka deklaracja zgodności jest wiążącym dokumentem. Pamiętajcie, że nie wystarczy certyfikat CE ani test reports. Musicie Państwo posiadać deklarację zgodności w języku polskim. To jest również bardzo ważne. Nagrałem o tym odcinek, także zobaczcie go sobie jeden czy dwa filmiki wstecz. Gdy już zadbamy o kwestię dokumentacji i to mamy gotowe, musicie Państwo również pamiętać o właściwym przystosowaniu samego towaru do tutaj wprowadzenia go na polski rynek. O co chodzi?
Towar musi być należycie oznakowany. Jeśli Państwo weźmiecie do ręki jakikolwiek produkt kupowany w sklepie, na przykład elektronikę, zwrócicie uwagę, że jest na nim jakieś specyficzne oznaczenie. Często jest to albo naklejka, albo w przypadku produktów produkowanych na masową skalę przez jakichś bardzo dużych producentów, często jest to po prostu wyżłobienie lub jakieś takie wytłoczenie na samym produkcie. I teraz o co chodzi? Przepisy precyzują, jakie elementy oznakowania muszą znaleźć się na każdym z produktów. W przypadku produktów niepodlegających pod dyrektywy, są to tak zwane produkty OB łamane na PP. Te produkty nie wymagają jakiegoś bardzo trudnego oznakowania, niemniej jednak ono musi się znaleźć. O co chodzi? Jest to zawsze identyfikacja produktu. Z reguły jest to na przykład, nie wiem, grzebień, model ABCD, albo po prostu jakiś kod, albo seria, albo typ, czyli coś, co identyfikuje jednoznacznie produkt, który wprowadzacie Państwo na rynek. Druga sprawa, musi być wskazany producent tego towaru. I teraz tak, w przypadku produktów podlegających pod dyrektywy, często jest to jeszcze rozgraniczone na importera oraz producenta. Natomiast w przypadku OBPP wystarczy sformułowanie wyprodukowano w Chinach dla i tam na przykład podmiot typu Discolm spółka z o.o., jak nasza firma. W takim wypadku to Państwo przejmujecie rolę producenta i w przypadku produktów OBPP, no, jako importer i tak zawsze jesteście odpowiedzialni za ten produkt. Także nazwa towaru, jego identyfikacja, czyli na przykład model, producent wraz z adresem, kraj pochodzenia, czyli wyprodukowano w Chinach. Co jeszcze? Wszelkie zalecenia dotyczące konserwacji produktu, użytkowania produktu, czyszczenia produktu, instrukcja obsługi. Te rzeczy również muszą znaleźć się przy wyrobie. Także nie zapominajcie o tym. Bardzo dużo osób o tym nie wie i my realizujemy naprawę dla takich klientów, czyli jeśli urząd celny zatrzyma klientowi towar, my taki towar naprawiamy, czyli dodajemy niezbędne oznakowanie. W przypadku, gdy towar podlega pod dyrektywy unijne, kwestia oznakowania jest już nieco bardziej skomplikowana, ponieważ tak jak mówiłem, mamy tutaj jeszcze rozgraniczenie na tego importera, producenta. Chyba że importer przejmuje rolę producenta w takim wypadku, wystawi deklarację zgodności, bierze na siebie odpowiedzialność. Również wtedy będzie na przykład wyprodukowano w Chinach dla Discolm spółka z o.o. Co dalej? W przypadku produktów elektronicznych, elektrycznych musimy wszystkie parametry elektryczne wyrobu umieścić na wyrobie, prawda? One muszą się tam znaleźć. Jeśli Państwo weźmiecie sobie do ręki jakiś produkt elektroniczny, elektryczny, może jakąś, nie wiem, dmuchawę do liści albo laptopa, to te oznakowanie tam Państwo znajdziecie.
I to musi się znaleźć. W przypadku niektórych produktów, jak na przykład zabawki, musicie Państwo jeszcze umieścić specyficzne oznakowanie, czyli ostrzeżenia, piktogram. Jeśli zabawka nie jest przeznaczona dla dzieci do 3 lat, to też musi się znaleźć na oznakowaniu produktu. I co ważne, w przypadku produktów, które podlegają pod dyrektywy, oznakowanie musi się znaleźć bezpośrednio na wyrobie, czyli na samym produkcie, na przykład na samym laptopie. Nie chodzi tylko o oznakowanie na samym opakowaniu, ale również na samym wyrobie. W przypadku zabawek oznakowanie musi się znaleźć na zabawce, a jeśli jest niewidoczne z racji na opakowanie, to jeszcze na opakowaniu. Chyba że opakowanie jest przezroczyste i naklejka jest widoczna, no to wtedy nie trzeba. Także to są takie niuanse, o których Państwo musicie wiedzieć i o których musicie pamiętać. Jeśli importujecie maszyny, tutaj sprawa robi się bardzo skomplikowana. Dlaczego? W przypadku maszyn instrukcja musi zawierać tam bodajże 20 ponad wypisanych w rozporządzeniu podpunktów. I te podpunkty mówią o tym, że musicie Państwo opisać stanowisko operatora maszyny, prawda? Konserwację maszyny, przechowywanie maszyny, gdy jej nie użytkujecie. Tych parametrów tam jest bardzo dużo wypisanych i te rzeczy muszą się w instrukcji obsługi znaleźć. Także taka instrukcja obsługi często jest bardzo rozbudowana. W przypadku maszyny tabliczka znamionowa z parametrami, tam mamy rok produkcji, numer seryjny. Takie rzeczy muszą się również znaleźć na samej maszynie, bezpośrednio na niej. Musicie Państwo dołożyć deklarację zgodności, co również jest wypisane w rozporządzeniu. Co do samej deklaracji zgodności, jej kształt, ponieważ tego dużo osób też nie wie, jej kształt opisany jest w rozporządzeniach. Tam jest podane, jakie elementy muszą się znaleźć w tej deklaracji zgodności i te elementy musicie Państwo dopilnować, żeby tam były. W przypadku niektórych towarów musicie Państwo tą deklarację dołożyć do wyrobu, tak jak mamy na przykład maszynę, mamy też produkty z łącznością bezprzewodową. W ich przypadku musi to być albo deklaracja zgodności, albo uproszczona deklaracja zgodności. To jest taki krótki tekst, no krótki, mniej więcej taki w przypadku naklejki, gdzie też wypisane są pewne takie ustalone przez rozporządzenie kwestie, które muszą się w tej uproszczonej deklaracji zgodności znaleźć. Także przygotowanie towaru do wprowadzenia na rynek polski nie jest takie proste, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. I tak, nie zagłębię się w tym odcinku w szczegóły, co konkretnie musi się znaleźć na każdym produkcie, ponieważ my mamy takie specjalne instrukcje tutaj w naszej firmie z przypominajkami wraz z rozporządzeniami, ponieważ tych rzeczy jest bardzo dużo. I gdy my przygotowujemy takie oznakowanie, no tutaj część doświadczonych pracowników robi to po prostu z pamięci. Ja przyznam szczerze, że pracownicy znają się na tym lepiej. Ja już czasami oczywiście <laughs> zapominam o tych wszystkich rzeczach, więc ja muszę się posiłkować tymi przypominajkami, które stworzyłem kilka lat temu. Także Jeśli macie Państwo jakieś problemy z przygotowaniem towaru do odprawy celnej, możecie się Państwo z nami kontaktować, my Państwu z przyjemnością odpłatnie pomożemy. Natomiast chciałbym tylko uprzedzić, żebyście Państwo wiedzieli o tym, że jeśli Urząd Celny zatrzyma Państwa towar i tego oznakowania brakuje, będzie trzeba to po prostu naprawić, czyli to oznakowanie dodać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się Państwu podobał. Jeszcze oczywiście reklama na sam koniec. Import z Chin. Jeśli chcecie, żebyśmy to zrobili za Was kompleksowo, zapraszamy do nas. Pomoc przy odprawie celnej, pomoc przy deklaracji zgodności, zapraszamy również do nas. Jakieś konsultacje w sprawie importu z Chin, również chętnie pomożemy. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.